Siemano, w dzisiejszym odcinku będzie jak łatwo zarobić na pykmc na Skyblocku. Więc dobra, zaczynajmy. Na początku zbieracie wszystko z wyspy. Wszystko z wyspy, tak żeby yy, ten. I, i później to zasadzacie. Później to zasadzacie i ten, ten. Zasadzacie to. Zasadzacie łatwo. Zasadzam, no i dajecie na przykład jeszcze kaktusy. Kaktusy. Tutaj y, macie y, siano i, i marchewki. I to też zasadzacie. O, jeszcze ziemniaki się znalazły. I to też zasadzacie i tak zarabiacie. I też kopiecie gdzieś ze stack y, kobla. Jak wy kopiecie, macie na przykład stack, to wszystko sprzedajecie na sklepie. Na sklepie. No, sprzedajecie bloki podstawowe chyba. Nie, bloku, kamień. I to wszystko sprzedajecie. Wychodzi wam dwanaście dolarów. dwanaście dolarów macie z tego. Jeszcze farma, ścina. I tak zarabiacie do do no cztery, do stu czterdziestu dolarów. Kiedy zarobicie, to idziecie is w A R P is warp X B O R E K. I jesteście na warpie. Jesteście. Możecie tu na początku kupować, ale musicie wtedy zarobić trzysta pięćdziesiąt. A później, a później wchodzicie na górę i mm, jeśli chcecie szybciej zacząć zarabiać, to tu i kupujecie. Kupujecie. Macie pierwszy stack i go sprzedajecie na sklepie. Sklep. Macie pierwszy stack, sklep. I zarabiacie sto sześćdziesiąt. Zarabiacie dwadzieścia dolarów. Tak szybko. I, i później kupujecie jak najwięcej tego. Sklep, tyk, tyk. I git. I coraz więcej tego kupujecie. I tak możecie zarabiać nawet do nawet kilkadziesiąt tysięcy. Więc to jest najłatwiejszy sposób, ale później możecie też pójść oczywiście na dół i zacząć tu zarabiać. O tu, o tu. I zarabiacie tak sklep. I jeszcze yy, itemy z mobów. I tak zarabiacie. I te zamiast dwudziestu zarabiacie pięćdziesiąt dolarów. Pa!